Siemaneczko, z tej strony Antek. Ostatnio pisaliście pod tym motovlogiem, że, że chcielibyście coś tam jeszcze takiego zobaczyć, że wam się to podoba. To tak pomyślałem, że dzisiaj z Atą nagramy kolejny odcinek dla was. Pod tym odcinkiem możecie w sumie zadawać pytanka, co was może interesuje w tej pasji, w tym takim hobby, pasji, a my wam bardzo chętnie na to odpowiemy. No i tak jeszcze przy okazji chciałem wam powiedzieć, że idziemy pojeździć między innymi dlatego, że po prostu pogoda, to co się teraz dzieje normalnie jest powrót zimy. Jest po prostu dramat. O, klucze mi spadły. Ugh. Dobra, to jest nasz garaż. Fuh, teraz jest czyściutko. Tak naprawdę, bo ostatnio żeśmy posprzątali. No, to ja to wszystko szykuję i zaraz przyjdzie Ata do nas.
No i dobra, słuchajcie, jedziemy zobaczyć, w jakim stanie jest nasze jezioro Nyskie. Ata już jest ze mną, pokaż się tutaj. O, jest. Mam nadzieję, że <laughs> było widać jej rękę. No, jedziemy zobaczyć w pierwszej kolejności właśnie to jezioro i tak jak wam mówiłem, yy, korzystamy z pogody, <laughs> mimo że jest osiem stopni, ale jest nawrót zimy. Pogoda pokazuje nam, że w przyszłym tygodniu będzie padał śnieg. Będzie minus w nocy, normalnie nawrót zimy, więc póki mamy możliwość, to korzystamy. Tak, no Ata mnie namówiła do wyjścia. Yy, no i, no i w sumie dobrze, no, no bo teraz nie wiemy, kiedy pojeździmy tak naprawdę. Bez. Dwa. <laughs> Hmm. Zimno. No, także tak wygląda nasze Nyskie jezioro, co prawda nie w całości. Nie wiem, jak wy to widzicie, ale tam są góry czeskie. Jest na nich śnieg. No dobra, no może nie wszystkie są czeskie.
A można w ogóle z psami tu przychodzić?
Mm, niby jest zakaz wprowadzania na plażę, ale my będziemy na tą jego plażę jeździć.
A, tam. No. Tam
No, na plaży Leo. Bo tak w sumie wam się też spodobały u Aty takie odcinki vlogowe kilkudniowe i takie generalnie z życia też, no to zabierzemy was. To jakieś mini pole golfowe? Co to jest? Tutaj macie oto proszę naszą nyską katedrę, a raczej bazylikę oraz y, dzwonnicę. Przepiękny budynek sądu, który jest bardzo ładny. Jeden z, mi się wydaje, że jeden z ładniejszych budynków, a raczej ten, ta część, gdzie ta, nie wiem, to drzewko sobie rośnie. No, piękne. No, no a tam kolejny kościół, nie? Jakby ten był za mały. Kościołów w okolicach rynku jest pełno. Bo chcę się tu zmieścić. No i słuchajcie, najważniejsze, co można w Nysie spotkać, zobaczyć, no najważniejsze, chluba Nysy. McDonald's. McDonald's. Nysa doczekała się po tylu latach McDonalda, masakra. Wcześniej trzeba było jechać pięćdziesiąt kilometrów do McDonalda czy do K F C, a teraz już od kilku lat mamy McDonalda i może w tym roku albo w przyszłym będzie K F C. <laughs> Ej, to motocyklista stoi z przodu. O, tutaj wam coś pokażę, coś czego w sumie jeszcze też Ata nie widziała. Tylko nie wiem, czy tu można wjechać. Kiedyś, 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 kiedyś to było lodowisko w Nysie. Postaram się wam tutaj gdzieś wrzucić zdjęcie, jak to kiedyś wyglądało. O matko, ale tu jest dramat, ej.
Ale rozkładali tutaj te, te wszystkie?
Jezu, nie, to było lodowisko na stałe. O matko, tu jest teraz syf jak cholera. O matko, no to widzicie, jak to teraz wygląda. Jak nie zapomnę, to wam tutaj wrzucę zdjęcie stare. No. Gdzie? No to bierzemy go.
Wow, co tu jest, jak się idzie w dół, ej. Ej. Aha, dobra, myślałem, że coś tam będzie.
Czemu tu jedziemy?
Zobaczysz.
Nie, bo ja już wiem, ja już, ja już po prostu wiem, jak my tu jedziemy. No ale ja nigdy nie prowadziłam
No ale ja ci nie każę prowadzić.
Możemy?
No ty się tu będziesz uczyć jeździć, to myślę, że, że tak. Tylko nikt tu nie pozamiatał chyba. Ale to nic. Pan instruktor ma parasol. Tam krzesło jest między te schowane.
Faktycznie.
Można zsiadać. Niedługo będziesz miała nową kurtkę.
Nie widzę cię, bo stoisz akurat pod słońcem.
Aha, no to przepraszam. No to tak. To jest motocykl.
Wow.
No, to jest ciężka maszyna.
Jak ja mam tutaj to postawioną, to tam w ogóle nie sięgam.
No, no to, to może być ciężko. Dobra, złóż nóżku. No, złożona, jest złożona, spokojnie. Wciśnij sobie sprzęgło i trzymaj. Wbij jedynkę.
Trzymasz mi motor?
No. O, i jest szarpnięcie, nie? S- słychać. Dobra, połóż drugą nogę. Na, na, nie, nie, na podłodze, na podłodze. Bliżej siebie daj nogi, żeby ci było troszkę tak... O, widzisz. I puść, bardzo delikatnie puszczaj to sprzęgło, bardzo delikatnie. No i zam-, zamknij sprzęgło. Się zaciśnij. I dobra. I jeszcze raz. Puszczaj lekko sprzęgło. Powolutku. Powo- Idę, idę, no. Powolutku puść i złap. I jeszcze raz. Powolutku puszczamy sprzęgło. No, jest czułe. To ciężkie. Może, możesz sobie tuptać nogami, odpychać się tak jakby.
Łatwiej jest, jak tak robię. Wtedy mogę wyczuć, gdzie ten.
No i teraz zatrzymaj się. Delikatnie. Robiłaś bez hamulca cały czas? No to teraz zrobimy tak delikatnie z hamulcem. No to dobra. To teraz powolutku puszczamy i nogi cały czas na ziemi. Odpychaj się lekko.
No i przytrzymaj sprzęgło i hamulec. Wiesz, że teraz sama ruszyłaś? No sobie szedłem obok. <laughs> No, no to dobra, no to delikatnie puszczaj sprzęgło. Rusza, czyli nie masz. Najprawdopodobniej, no nie, w dół. Jeszcze raz. Wiesz, że masz teraz jedynkę. I delikatnie do góry. A czemu nie patrz się na mnie? No to, no to spróbuj ruszyć. No to masz luz, okej. No to teraz ją wyłącz. No, tu. Nóżka. O, no to ciężko znaleźć, no. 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 Ja wiem, wiem, w kasku jest ciężko. No i dobra, i może pani zsiąść. No, no i super.
Kurde, ja o tym sprzęgle zapomniałam na początku.
Ja wiem, a to się wszystkiego nauczysz, no. No, w końcu, w końcu udało nam się to zrobić. No. Pięknie.